Mamy przyjemność jako pierwsi na targach w Kolonii na stanowisku Anexa zaprezentować nowy wózek Anex Flo.
Black and white. Zgadza się, jest to najnowszy model w naszej rodzinie Anex. Jest to następca znanego i bardzo lubionego modelu L-Type, natomiast w nowej osłonie, zgodnie z tym, co teraz proponujemy, czyli z nowym D N A. Model został poprawiony w taki sposób, żeby zapewnić maksymalny komfort użytkowania, czyli zaczynając już od parametrów jezdnych została zmieniona amortyzacja na lepszą, zarówno w tylnych kołach, jak i z przodu. Jest to wózek, który sobie świetnie radzi po mieście, ale również po nierównościach poza miastem. Koła są wypełnione powietrzem. Materiał, z którego są zrobione koła, jest bardziej elastyczny, co poprawia parametry jezdne. Kosz z udźwigiem do dziesięciu kilogramów zamykany na magnes. Rączka teleskopowa z możliwością regulacji pod konkretny wzrost rodzica. Gondola z możliwością przedłużenia budki, dzięki czemu świetnie sprawdza się w okresie wakacyjnym, kiedy słońce, że tak powiem, mocniej świeci. Możemy sobie ją w bardzo fajny sposób przedłużyć. Dzięki temu również możemy otworzyć sobie dwa panele wentylacyjne. Pierwszy panel wentylacyjny znajduje się na samej budce od gondoli, natomiast kolejny panel wentylacyjny znajduje się na dole gondoli. Dodatkowo materiał jest wyposażony w magnes, dzięki czemu wygląda dużo bardziej estetycznie i nie porusza się jadąc wózkiem, tylko przylega elegancko do gondoli. Środek jest wyposażony w materiał Sorona z dużą domieszką bambusa. Dzięki temu jest antyalergiczny, antyuczuleniowy, bardzo dobrze wentylowany. Przy panelach wentylacyjnych współgra idealnie w okresie właśnie wakacyjnym, że daje bu-, bardzo duży komfort dziecku w środku. Gondola ma możliwość złożenia na płasko. Rekomenduję gondolę składać na stelażu, na adapterach podwyższających, jest dużo łatwiej. Poza tym mamy łatwy dostęp do elementów składania bez konieczności wyciągania wyścielenia. Dwa charakterystyczne paski, które ściągamy do środka gondoli. Gondola jest totalnie płaska, dzięki czemu łatwo możemy ją przechować bądź transportować, jeżeli potrzebujemy. Jeżeli chodzi o składanie samego stelaża, możemy to zrobić w bardzo prosty sposób. Lekki, mały, kompaktowy. Siedzisko spacerowe jest przepinane w obu kierunkach, przodem do rodzica i przodem w kierunku, w którym jedziemy. Możemy je swobodnie osadzić na adapterach podwyższających, które mają udźwig do dwudziestu dwóch kilogramów i to nas wyróżnia na tle konkurencji. W bardzo łatwy sposób instalujemy sobie siedzisko spacerowe. Budka ma możliwość przedłużenia, tak żeby swobodnie chronić przed słońcem. Trzystopniowa możliwość pochylenia do pozycji spoczynkowej. Podnóżek wykonany z siatki z prostym profilem, żeby nie ograniczał długości nóg dziecka, żeby wykorzystać jak najdłużej to siedzisko spacerowe. Nakładki na pasach regulowane automatycznie. Klamerka magnetyczna i kompaktowe składanie. W zestawie mamy adaptery podwyższające do gondoli do spacerówki, folię przeciwdeszczową i moskitierę. Nowy model Anex Flo.